Jest wigilia, stół zastawiony jadłem wszelakim, rodzice śpiewają kolędy i reszta rodziny siedzi już przy stole, patrzy na to łakome jedzenie, a dziecko, jak to dziecko, biega od okna do okna, wypatrując świętego Mikołaja. Nagle słychać dzwonek do drzwi. Dziecko już jest ucieszone, myśli: o, Mikołaj przyszedł, Mikołaj przyszedł, biegnie, otwiera drzwi i faktycznie do mieszkania wtacza się Mikołaj, pijany jak bela, kładzie się na kanapę, mętnym wzrokiem patrzy po biesiadnikach, a dziecko tym widokiem niezrażone podchodzi do Mikołaja, podbiega, skacze na niego i mówi: Mikołaju, Mikołaju, a ja chcę wielki wóz strażacki z syreną. A Mikołaj mu na to mówi: a proszę cię bardzo. I podpalił mieszkanie.